Masz wiecznie chaos w bagażniku po każdych większych zakupach? Torby latają, owoce się toczą, a jajka szkoda gadać. Pewnie myślisz, że twoje auto nie ma na to rozwiązania, ale spójrz, prawie każde auto ma ukryte haczyki na zakupy, o których nawet nie wiesz. To prawdziwy game changer dla każdego kierowcy. Ale zanim omówię ten temat, sprawdź mój sklep z tanimi akcesoriami do twojego auta enimo kropka net. Fajne gadżety na ciekawy prezent. Dobra, wracamy. Gdzie szukać tych magicznych haczyków? Po pierwsze, zajrzyj do bagażnika. To najbardziej oczywiste, a jednak często pomijane miejsce. Sprawdź boczne ścianki. Wiele modeli ma tam dyskretne, składane haczyki, które wysuwają się jednym ruchem. Czasem są ukryte pod półką bagażnika albo w oparciach tylnych siedzeń. Niektóre auta mają nawet specjalne siatki mocowane do podłogi, które świetnie utrzymują wszystko w miejscu. Po drugie, otwórz bagażnik i przyjrzyj się dokładnie klapie. Zdarza się, że to tam projektanci umieścili małe, solidne zaczepy, idealne na lżejsze torby, aby nie bujały się na dnie. Po trzecie, a to już rzadkość, ale warto sprawdzić, schowki w konsoli centralnej lub podłokietniku. Niektóre mają miniaturowe zaczepy na małe reklamówki, na przykład z jedzeniem na wynos. Jeśli nic nie znajdujesz, może warto przejrzeć instrukcję obsługi auta. Czasem producenci opisują tam takie ukryte funkcje. Ich odkrycie to jak małe zwycięstwo w codziennej walce z bałaganem. Jeśli zgadzasz się ze mną, to daj łapkę w górę i wciśnij przycisk subskrypcji, aby więcej kierowców dowiedzało się o tym. Jeśli ten film Ci pomógł, to mała autopromocja. Odwiedź mój sklep enimo kropka net. Przydatne akcesoria do auta, idealne również jako prezent. Link znajdziesz pod filmem. Każdy mały zakup to dla mnie duże wsparcie. Dzięki za oglądanie.